Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wotan, to jest oczywiście Europa Universalis 4, gramy Polską w roku 958 na modzie Extended Timeline i zanim zaczniemy cokolwiek tutaj podbijać, muszę wam przekazać jedną ważną wiadomość, którą już pewnie wiecie, przebiłem 1000 subów, mam już 1004, tutaj zrobiłem filmik taki dziwny, bo nagrywałem go o drugiej, czy tam o pierwszej w nocy, więc no było naprawdę dziwnie, ale co z tego, dzięki wszystkim za tym, którzy mi tutaj gratulują tego 1000 subów, widzę, o, bardzo dużo łapek wbiliście, wbijajcie więcej, zawsze to jest, mi pomaga. Teraz lecimy po 2000, mam nadzieję, że dobiję go dużo, dużo wcześniej, nie wiem, w 3-4 miesiące max. Zobaczymy, czy się uda. Tu jest fajny zespół, słucham sobie go teraz, posłuchajcie jak chcecie, mniejsza o to. Jeśli chodzi o ostatni filmik, to dzięki wszystkim za wyświetlenie, oczywiście za łapę w górę, wbijajcie więcej, to jak mówię, pomaga mi w rozwoju kanału i lecimy z komentarzami, których było jak zawsze nawet sporo. Też się w ogóle dzieje, bo to wiecie, czym dalej w serii, to tym wiadomo mniej komentarzy, no ale cały czas 30 odcinek, a wy cały czas tutaj piszecie, cały czas tutaj się już rozmawiacie ze sobą, to też fajnie jest. Dobra. Tyłek Morta mówi, o mój wytrysk, no ty Tyłek Morta, ty się zajmij lepiej naszym państwem teraz, masz je jakoś tam ogarnąć, bo mamy trochę buntów, prawdopodobnie niedługo będą przynajmniej, mamy mało manpowera i tak dalej, damy radę jakoś. Komentarz dla statystyk super. Jak pytacie, czy gram w gry survivalowe, grałem trochę, nie za dużo, a nawet nie są złe, ale jakoś tak, nie wiem, jakoś inne gry mnie bardziej wciągały, o tak może. Tu właśnie, Tyłek Morta, bo Kacper ma bardzo ważne pytanie. Skąd się biorą dzieci? Powiedz mu. Konrad wrócił i nam napisał tutaj zajebistą ciekawostkę, więc jak chcecie, to przeczytajcie i napiszcie mu dalej, jakie kolejne powinien ciekawostki, jaki tam temat mu zarzucicie, to on na pewno wam o czymś napisze. No właśnie, Bors i chyba jeszcze... Nie, Bors i chyba tyle, czy ktoś jeszcze napisał, że ciężko będzie mi zostać tutaj, Bors i... O, i trzeba iść w prawosławie. Wielki ruski knaś Dziczysław pisał mi, że właśnie, że już ciężko będzie mi naprawdę zostać na tej religii słowiańskiej, no ale mam nadzieję, że uda mi się, chociaż... No, zobaczymy, zobaczymy. Jakub i Kacper pisali, żebym anektował któregoś z moich wasali. Ja bym chciał to zrobić, tylko teraz tak. Bułgaria, no kurde, dużo korów do oddania, tak? Saksonia, trochę korów do oddania. To też mi się nie podoba, żebym już teraz ich anektował. Oburzyczanie. Ich bym chciał anektować tylko tyle, że jak widzicie mam tutaj takie, no za zniesienie marchi mam no minus 165 jeszcze relacji, więc musimy poczekać, aż przynajmniej to zniknie. Dopiero wtedy będziemy mogli jakoś tutaj sobie z nimi ich anektować i wtedy przerzucimy już cały handel nasz w stronę Lubeki, będziemy w Lubece trzepać hajs. No ale to mówię, jeszcze nie chwilę. Marian się przeprowadził do Bydgoszczy i pyta się, czy jakieś fajne miejsca znamy w Bydgoszczy. Ja niestety nie znam, ale jakby ktoś znał, to dajcie mu tam znać. Do końca serii będzie 1K. Już jest 1K. A 994? Nie. 1004. Super, super, super. Może zmienić nazwę prowincji Smoleńsk na Kraina Wiecznych Brzus. Tylko tyle, że my w Smoleńsku powiedzieliśmy, że wycinamy wszystkie brzozy, więc to może nie będzie Kraina Wiecznych Brzus, ale może na przykład bez brzus.
Po prostu, bez brzus. Prowincja bez brzus i tyle. Komentarz, dzięki wielkie. Zmienisz jakąś prowincję na Radom. Mógłbym, tylko tyle tak. Gdzie ja go tu wcisnę? On powinien być gdzieś tu, co nie? Tylko tyle, że tak, Lublin, no nie zmienię, Wolę nie zmienię, bo już kiedyś zmieniałem na właśnie na Wolę, Łódź tak samo zmieniałem, Stawiszyn zmieniałem, Kraków, no nie bardzo chcę Kraków zmieniać, Nowy Sącz, Przemyśl, Polski Lwów też nie. Mógłbym gdzieś tutaj obok Lublina, Wołyń, Belz, a to wiadomo, że to nie jest geograficznie tak poprawnie, no ale napiszcie mi, gdzie to bym mógł ten Radom wcisnąć, bo chciałbym Radom wcisnąć gdzieś, tylko nie wiem gdzie, no tu mi ciężko wciskać tutaj Płock, Zabrów, Kuźnica tak samo nie. Tu widzę, ta główna taka Polska, ta środkowa, to jest, kurde, już pozmieniane wszystkie prowincje prawie na takie wasze prowincje. Tu się Kaolin pytał, czy zagram z nim solo. No, sorry, solo nie zagram, bo ja naprawdę nie mam czasu, żeby z każdym widzem grać osobno, ale jak będą streamy, będziemy grać wszyscy razem i wtedy będziecie mogli ze mną zagrać. O tak. Dobra, lecimy dalej z nagrywaniem, bo jest już 16, ja muszę to wam na 20 nagrać, dlatego też po pierwsze dajemy tutaj oczywiście Karola, znaczy Aleksandra Karola Drzewickiego, który leci na tą 14-tysięczną, na 14,5 tysięczną armię buntowników. Do tego tutaj no lider niech sobie tam już odpocznie nasz tyłek Morta w Warszawce i niech robi, nie wiem, ogarnia kraj, czy płodzi syna już nie musi, bo już jest Kasper, ale kogoś innego może tak. Właśnie, jeśli chodzi o dziedzica, myślę, że tak, może nie w tym odcinku jeszcze, ale w następnym ogłoszę już nabory na nowego dziedzica, więc pod następnym dopiero będziecie mogli pisać to, że chcecie być dziedzicem. Na razie nie ma co. O, i są kolejne bunty, Morawy i Bratysława. To 12 tysięcy tutaj musimy podciągnąć. Mam nadzieję, że mi Włochy pomogą. <clears throat> Sorry, że tak trochę głos mi się zaczyna załamywać. Ale czekajcie chwilę, muszę się wody napić, bo naprawdę mi głos coś siada. To... <clears throat> Sorry, sorry, naprawdę sorry. To dlatego, że nagrałem bardzo dużo odcinków cywilizacji po prostu. I no tak jest, więc ten odcinek może być troszeczkę krótszy, żeby czasem tego głosu nie nadwyrężyć do końca. Co to, kolejne bunty? Mało Wołoszczyzna. No tam Włochy może ścisną. Ja lecę tutaj na Morawy. Morawy mają fort, to może po prostu na... Co tu miałem? Bratysławę, na Bratysławę. Tą armię za manpower wolę tam sobie trzymać, a armią właśnie za kasę, najemnikami po prostu będę tutaj walczył dalej. Dobra, lećcie sobie tam na Mołdawię, znaczy na Małowołoszczyznę rozwalić. Widzę, że to 18 leci, więc prawdopodobnie nam pomoże. My w tym czasie lecimy sobie tutaj do Nowych Zamków i z Nowych Zamków pójdziemy na Bratysławę. Walczycie z kimś? Nie, ale idźcie walczyć z kimś. Przydałoby się wam. I widzicie, zerwałem im jeden sojusz i już mają nowy sojusz. Z Anglią nie mają sojuszu, to mają sobie sojusz teraz z Benvento, więc prawdopodobnie tyle samo armii mają jak Anglia, czy tam podobnie, więc to tak dużo mi to nie dało, ale zawsze coś. O nie!
Zdążę tam? Chyba tak, bo są mieczyki, tak? Ło Boże, jak dobrze. Jeden dzień później bym nie zdążył, bo oni się by połączyli, to by było naprawdę źle. A tak to ich tu złapię. Z nadzieją, że wygram. Come on, come on. O tak, o tak. Gold Rush. O, jest, jest. Jak dobrze, jak dobrze, jak dobrze, jak dobrze. Jak dobrze. I kończymy z nimi. I o to chodzi. Odbijamy. Połączcie ich tutaj. I tu, o, tutaj odbili. Więc teraz jeszcze tutaj Morawy. Panowie, Włochy, o, pięknie, kierujcie się w górę. Pomogę wam nawet tutaj z tym. I powiedzcie mi jeszcze, jakie inne bunty będą tutaj. Stare Prusy, a potem dopiero Węgry, Lędzianie chyba nawet będą. O Boże, w Wołyniu. Nice, dawno ich nie było. Włochy, ej! Gdzie wy poszłyście? Macie zawrócić i tutaj do mnie pójść. Chodź, ej, no Włochy, ej. Ej, no dobra, użyję tej armii też. Z Nowego Sącza chyba muszę zaatakować. Chociaż czekajcie, Morawy. Przejście przez rzekę z Bratysławy jest, a z Nowego Sącza też jest. No dobra, to musimy przechodzić. A, bo tu są takie małe rzeki, dobra. A, lećmy tymi pierwszymi, a potem wy wbijacie. Mogłem poczekać chwilę. W sumie wygrywamy bez tej drugiej armii. Ale wbijemy się tak czy siak. Dobra. Armią za manpower wracaj do Warszawy, a tu z Polski armią, bo bunty jeszcze trochę, więc lećmy kogoś podbić, bo tak w sumie zawsze to jest na propsie podbić kogoś. Okej, mamy gdzieś... No, chodźmy tutaj na Imensławców na przykład. Bo oni nie mają żadnych sojuszy i możemy tak w sumie zaatakować ich, bo tak w sumie będzie fajnie. Tu możemy w sumie... A, nie mamy jeszcze dyplomaty, musimy poczekać. Na Ratibor dostaliśmy ten claima, dobra, spoko. Improve Relations z Włochami, oni są teraz dla nas bardzo, bardzo ważni. Sorbia, sorry, ale muszę dla ciebie zrobić kolejnego claima, na przykład taką... Nie, nie, nie na Frankię, na Frankię to mam, potem sobie będę robił claimy. Na Saksonię, o tutaj, super. Dobra. Tylko czy te 9000 mi wystarczy? O właśnie, czekajcie, po pierwsze pożyczka kolejna do spłacenia. Nie mamy już pożyczek, super. Ktoś tam umarł. O, od wojska. To w sumie może być ten. Nie pamiętam, kogo miałem od wojska. Czy miałem od dyscypliny? Tak, miałem od dyscypliny gościa, no to troszeczkę szkoda. No ale jakoś damy radę. Kogo by atakować? Może Mołdawię? No dobra, pójdźmy najpierw na Imenslavs, potem na Mołdawię. Takie mniejsze wojenki teraz sobie zrobimy. O, ktoś tu walczy. Swiland walczy z Danią. Dobra, niech się wyniszczają, potem my w Swiland uderzymy, jak tylko nam się manpower zregeneruje, ale jak na razie nie mamy go za dużo. Dobra, musimy tą chyba 14 podprowadzić tutaj. Najemnicy pójdą pierwsi, ta 14 pójdzie jako taka, nie wiem, pomocna, tylko tak naprawdę ta pomocna, takie wsparcie, o wsparcie, szukałem słowa właśnie wsparcie, to takie jak wsparcie pójdzie, rozwali ich i zobaczymy wtedy. W sumie 8000 wojska, to co tam, 8000 wojska. Powinniśmy ich rozwalić, tak?
Dobra. Okej, wy teraz tak. Wy tutaj nie straciliście nic praktycznie, więc bardzo dobrze. Wróćcie do Warszawki, a wy sobie tutaj już dacie radę, myślę, z podbojem tych wszystkich ziemi. Dobra. Zarabiamy dychę, bo już mamy dużo mniej najemników, to bardzo, bardzo mnie to cieszy. I w międzyczasie będziemy zarabiać, to będziemy też budować już normalną armijkę. Ale nie będę tak starał się nie wydawać całego manpowera, żeby czasem jakichś eventów nie dostawać z małym manpowerem. Widzę, że nawróciłem klub Spisz na naszą na religię, to a nie religię, na naszą kulturę, więc w sumie spoko. Mam tej kulturki trochę, więc mógłbym ją wydać. Na przykład na właśnie zmienianie tutaj w różnych takich prowincjach właśnie religię, kulturkę, bo w sumie polskiej no trochę jest, ale dałoby się trochę więcej. No, dobra. A lecimy dalej, tutaj mamy tą wojenkę. Wygrywamy oczywiście. Widzę, że tutaj Nowogród się chyba bije z Merią albo Meria z Nowogrodem. Wszystko jedno kto z kim. Ważne, że my to potem zjemy. Niestety Awarsi zostali zjedzeni i tak samo wijaci tutaj przez Wołgę Bułgarię, więc trochę lipa, ale damy radę sobie z nimi. Bułgaria leci nam pomóc, no niech nam pomaga, ale potem może. Saksonia u siebie nie chce stać, ona sobie woli stać tutaj. A, bo oni tam pewnie chleją razem. Widzicie? Dwóch wasali obok siebie mam, skumali się i siedzą sobie i chleją sobie chyba Szczecin? Nie, Szczecin był... Może i na Szczecinie, nie wiem w sumie. Czy gdzieś tu wcześniej był. Nie, tu jest Szczecin. Kurwa, co ja mówię, Szczecin tam. No to w innej prowincji sobie po prostu siedzą, chleją. Już 42, już 42 jest relacji, jeszcze trochę do 190, żeby ich anektować. W końcu to zrobimy, tak? Walczycie z kimś? Walczycie z kimś? Walczycie z kimś? To jest, nie. No tu walczycie z kimś. To z Mari. To z Mari sobie możecie podbijać. Aż Kiria. Dobra. Dawać na piąteczkę, może przyjdziemy. Dawno na piątce nie jechaliśmy, więc przyjdziemy i jedziemy tak cały czas. Tu sobie, nie wiem, armię ustawmy w Kuźnicy. Manpower nam się tutaj odnawia, bardzo dobrze. Dobra, skończona wojna. Macie coś kasy dla mnie? Bo w sumie tak by przydało mi się trochę złota. No. Zawsze coś. Możemy coś jeszcze zrobić? Nie, nie, nie. Dobra, jedziemy z wami. Dzięki wielkie za to. Dzięki serdeczne. A w sumie od razu. Wiadomo, że tak czy siak tu wybuchną bunty, to przynajmniej będzie ich więcej. Wiem, logika Wotana. Ale co mi to. Dobra, to teraz tak, jak tu podbiłem, chodźmy na Mołdawię.
W sumie Mołdawii... Czy ja chcę tę ziemię, czy oddam? Ej, tutaj nie taka zła prowincja jest tam mołdawska. 11, 7, dobra. Niestety nie mam ich jakoś tak jak zablokować, żeby zostawić im prowincję, którą będą tutaj boostowali, bo bym musiał tutaj Bizancjum rozwalić, a Bizancjum no niestety sam nie rozwalę, po drugie mam jeszcze na razie trust z nimi. Znaczy sam może bym ich już rozwalił, ale nie chcę. Lećmy sobie na razie tu. W ogóle czekajcie, bo mamy tego admirała, co nie? I on nam przez niego tracimy punkty militarne, a on nam już nie jest potrzebny teraz. Więc możemy go kopnąć w dupę. Aleksander sobie sam da radę tutaj na razie ze wszystkim. Widzę, że chyba potrzeba nam szlachcie. Szlachcie, oczywiście szlachcie. Chyba że którąś z tych prowincji nowych. O Boże, tu było 21 developmentu, ja tyle zabrałem. O, nice, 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 nice. Manpowera dużo. O to chodzi. O, macie tutaj szlachtu. O i tak, dałem szlachcie te i od razu wybuchli sobie. Znowu klub spisz? Tym razem Węgry tym razem wybuchły. Dobra, no to co, no, co możemy zrobić? Musimy tam lecieć, tak? Chyba że Włochy przyjdą. Włochy! O, Włochy idą. A, w klubie widzę, że dobre dyskoteki tam są i po prostu jak tylko... Nie! Co się dzieje? Czemu? Tyłek Morta! Nie! No. Że się wyjebało coś, o tak? Przyznaj się. Tak, tak, tak długo mówiłem, że się w końcu o coś wyjebiesz i się wyjebałeś, serio, tak? No nie. No dobra. Sorry. Sorry. Sorry, tyłku Morta, niestety umarłeś. I mam regencję. Nie mogę zaatakować Mołdawii. Ile lat? Czekajcie. Kacper wchodzi na tron. Czekaj, regencja, o tutaj będzie napisane. Na 4 lata, dobra, 4 lata mam regencję, to czekajcie. Jak Kacper wejdzie na tron, będę mógł wybrać nowego boga, co nie? To może teraz bym sobie wybrał coś innego. Tak dla zabawy. Świetowit. Kasy dużo, na ten unrest mniejszy. Produkcja, manpower. Może by manpower odnowił szybko. Swarok. O, to by było dobre. Czekajcie, weźmy sobie może tego, bo w sumie mamy regencję, to mamy chyba tego nowego boga. Wejdzie Kacper na tron, to będziemy mieć nowego wyboru i wrócimy do Jaryły, bo Jaryła no jednak morale 10% i dyscyplina 5% jest po prostu najlepsza dla mnie. Ale teraz produkcja plus jeszcze manpower by się przydał. Recovery speed. Byśmy mieli więcej manpowera, to w te 4 lata byśmy sobie odnowili trochę manpowera. Weźmy sobie tego, zawsze to jakiś inny bóg, przynajmniej przez chwilę. Dobra. A no trochę lipa, Tyłek Morta, nie przeżyłeś tak dużo jak Bors, no ale ty od początku byłeś takim buntownikiem, który tutaj szalał tak po prostu. I w ogóle tu naprawdę dziwnie. Dobra, chodźmy od razu tutaj, może przyjdą po prostu z nami Włochy. Włochy, pomóżcie nam. Włochy! Włochy!
Włochy. O, idą, dobra, idą. Dobra, wygrana. To w ogóle łącznie tych najemników. Tymi musimy polecieć tam na północ. Ile do nawracania mam w ogóle? Dobra, czyli teraz mamy naprawdę przerwę chwilową w wojnach, więc musimy odnowić kraj. W sumie nad dobrze chyba. To fajnie, że przynajmniej Imenslav skończyłem, ale szkoda, że Mołdawii nie wypowiedziałem wojny, bo byśmy jeszcze Mołdawię zabrali w międzyczasie. 23, 29, 25, 24, 6. Dobrze, boostują, nie boostują. To w sumie, korzystając z okazji, to możemy po prostu porozsyłać naszych dyplomatów. Niech claimują wszystko, co się da. Akurat sobie poczekamy sobie, aż nam się tutaj zwiększą nasze te relacje. Czy mieliśmy przed chwilą więcej? A, bo nie mamy już ślubu z nimi. Tak? Nie, mamy. No, nie wiem, o co chodzi. Okej, jeszcze jednego claima możemy robić na Sorbie? Na Sorbie, no. Dobra. Chodźmy ścisnąć te wojska w Olsztynie. Tylko Mortan, czemu żeś umarł? No cię nie używałem do żadnego ataku i tak dalej, żeś musiał umrzeć. 6-4-6, kurde. 6-4-6. I żeś tak tylko chwilę żył. I teraz mam 0-1-2. Przynajmniej Kacper ma 5-5-3, to jeszcze jakoś podgonimy, no ale naprawdę. Czemu? Czemu, czemu, czemu? No nic. Dobra, to wiecie co? Pod tym odcinkiem piszcie już, albo nie, mówiłem, że pod następnym to dopiero pod następnym wybierzemy sobie nowego dziedzica i tyle. Tak, pod następnym dopiero będziecie pisać. Żeby nie było, że zmieniam zdanie nagle tak cały czas. Dobra. To co, teraz musimy czekać tak naprawdę. Odnawiać armię. Chodźmy tu do Warszawki. Nawracamy ostro. Był jakiś bóg do nawracania? Chyba nie, nie, bo tak to bym chyba go wziął. Chociaż mogłem się pomylić. Czy jest nam potrzebne to jeszcze? Nie, nie jest nam za bardzo potrzebne. Ale w sumie z drugiej strony buntów dużo. Polscy partykulariści. Czemu wy chcecie wybuchać w ogóle? No bo mamy trochę, mamy tej no, unrestu, to na tym nie będziemy zmieszczyć teraz. Dobra. Czekamy, czekamy i co możemy zrobić? Musimy czekać tyle. 7000 manpowera. Róbmy ten drugi stack. To miało być chyba 11, 4 robiony wcześniej w piwnicy. No i są bunty. Kurde, to są duże bunty. Wiecie co? Ja nie chcę manpowera na nich tracić. Niech się manpower odnawia. W ogóle jakie mamy zadanie? Gdzie to jest?
Nie, to było coś innego tam. Stra. Aha! I dla... A, no dobra, no to jebać to zadanie. Dajcie mi nowe. To w ogóle zapomniałem o zadaniach. Dobra, tą 15 mogę polecieć na tą siódemkę. I Włochy już idą. Tylko na kogo... Oni pewnie też na tą siódemkę idą. Tą siódemkę sobie szybko ścisnę oczywiście. I teraz stałoby się... O, żeby nam wrócona, zmieniona kulturka. Dobra, idziemy pomagać tutaj we Wrocławiu. Patrzcie, jak Włochy... Czy one są głupie? Że one atakują oddzielnie? Czy one przegrają? A nie, wygrywają. O dziwo. A, bo w sumie teraz też nie mam tych bonusów do dyscypliny i do morali z Jaryły. W sumie spoko. Dobra, ogarnięte bunty. Szlachta traci 10 influenza, spoko. Lider nam... O nie! Co tak wszyscy w tym odcinku umierają? Aleksander też umarł. Dobra, chcę nowego Karola, Jusena czy tam Aleksandra. No, Zygfryd. 4, 2, 2, 1. Nie wiem, z czego będziesz strzelał, ale nie jest źle, nie jest źle. Może być, może być. No, musisz odbić tą prowincję. Masz dwie gwiazdki, to w sumie spoko. Dobra, wracaj do Warszawy. Okej. Trus z Saksonią skończył. Że to jest nasz wasal. Co wy tam pieprzycie mi tutaj? Dobra, jeszcze 3 lata. Dobra, 3000 manpowera sobie zostawię w razie czego, żebyśmy mieli na ten. Co tu się stało? Co wy żeście zrobili? Czemu? Czemu? Nie róbcie tak. A pamiętacie, że jeszcze przed chwilą tu była cała Moskwa? Jedna prowincja? Ile zebrała? Trzeba to jak najszybciej zaraz odbić, bo to za bardzo urosło w siłę. Kurde, tyle rzeczy do podbijania, tak bym chciał pójść, a tu się nie da. Co tu się w ogóle dzieje? Czemu Andaluzja? Tu z kim ona walczyła? Flandersy, Papal State, Francja, z tego Maroko. O, Maroko powstało. Po co to jest? Barkwata. Czekajcie, czy ja wpisałem... Czy ja sobie dałem Random New World, czy nie? Nie pamiętam w sumie. Chyba nie. Albo i dałem? Nie wiem. Nie pamiętam. Nie pamiętam. Co możemy robić?
Świątynie, które by nawracały. O, to jest dobre. Albo produkcja, ale tutaj nie widzę, że jakichś takich dobrych prowincji. Bardziej bym tę świątynię chciał zbudować. To teraz tak, gdzie mam do nawrócenia, gdzie mi się opłaca świątynię zbudować? 7. Pomerlia. No, może być. Znaczy 007. O. Żeby być dokładnym. Tu gdzie 10 to już widzę, że są już nawróceni. Ale no na przykład tutaj szósteczka. I zostawimy sobie 200 zł w razie czego jakby jakiś event był, czy trzeba by było nagle forsy na nawracanie i tak dalej. O, dobra. Budujcie się tutaj. Powiem wam, że ta regencja o tyle jest zła, że straciliśmy króla 646, ale o tyle jest dobra, że przynajmniej sobie odnowimy trochę kraj, bo tak to bym pewnie od razu poszedł coś atakować, a tak to przynajmniej no troszeczkę się tutaj bardziej zjednoczymy. No już coraz lepiej, coraz lepiej. No i są lojalni, tak? Ej, o nich też trochę zarabiam. Nie tak źle. W sumie spoko. 15 zarabiam. To nawet nie jest tak źle. Dobra, tu mam, czekajcie. Mam mieć 11, 4, 7, to jeszcze trochę. 11, 4, 8, 9, 10, 11. Dobra, i jeszcze teraz konnicy i będziemy mieć już dwa staki. Myślę, że teraz mogę już... Czekajcie, bunty jakie będą za chwilę? Nowogród. A, to nic się nie dzieje. Możemy sobie usunąć tych najemników już. Dobra, najemników już nie ma. Kasy zarabiamy nawet dużo. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Nawracamy szybciutko. Dawaj, dawać mi tutaj do nawracania. Klub spisz, nawracamy. O, i są zadania nowe, dobra. Stworzyć armię. Okej, to było na spoko. O, pochłonąć Obożyczan. To było coś, co bym teraz chciał zrobić. Albo rozwalić stare Prusy, znaczy no po prostu, no, podbić stare Prusy. To by było też fajne. Tylko bym musiał walczyć i z Pomorze, to od Pomorza bym musiał zabierać, a to już duża agresywna ekspansja, więc musiał poczekać, aż zniknie mi agresywna ekspansja z Frankią. Dlatego też może na razie sobie weźmiemy stworzenie armii. To czekajcie, 75% byśmy musieli stworzyć. Ile mamy armii maksymalnie możemy mieć? 61. Połowa to jest 30,5. I potem z tego jest 15. Dobra. No, czyli 45 ludzi. Dobrze liczę? To by było. A my mamy ile? 26, tak? Teraz. No to jeszcze dużo tej armii byśmy musieli stworzyć. Ale co by nam to dało? Szybszy czas rekrutowania i tańsze wojsko, a czyli koszty utrzymania armii przez 10 lat. W sumie spoko, możemy to wziąć, bo Obożyczan no jeszcze chwilę nam zejdzie, zanim będziemy mogli ich anektować, no ale już niedługo. Dobra.
Co tam, skorowaliśmy, tak? Tak, chyba skorowaliśmy to. Dobra, czyli to będziemy mieć po prostu unrest troszeczkę większy, znaczy mniejszy, to nas dobrze. A to może byśmy sobie popatrzyli, autonomię zmniejszyli gdzieś. O, nareszcie. Klub Spisz, o, to mi się podoba. Bo tu jest klub Spisz. Zarabiamy prawie 1. 1,25. I w sumie możemy zrobić coś takiego. A w chlebie? W chlebie byśmy musieli i manpower zwiększyć. A w sumie za ile będzie technologia? Ło, 4,5 roku. To dobra, to już nie wydajemy teraz punktów, musimy zbierać. Tym bardziej, że pierwsze to może tak. Nie, na razie zostawmy na dyplomatycznych, potem najwyżej zmienimy, bo będzie tam też potrzeba dyplomatycznych punktów do anektowania Obożyczan. Dobra, już mam coraz więcej armii. Które ja zadanie wziąłem? Armia? Tak, armia, dobra. I 45 tysięcy wojska musimy stworzyć. No, to jest trochę dużo, ale myślę, że damy radę. Jak tam z manpowerem od szlachty? Dopiero za 11 lat, no to nie za bardzo. Zdałoby się, żeby większy bonus tutaj siadł. No i o to właśnie chodzi. Więcej, więcej manpowera, 617 na miesiąc. To w sumie spoko. Dobra, 26 minut, myślę, że to wystarczy na dzisiaj, tym bardziej, że jest już godzina, już wam mówię 16:30, ja to muszę wrzucić na tuby, a i zaraz wychodzę z domu na chwilę. Więc dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z Europy Universalis. Dajcie łapę w górę, jak możecie, jak wam się chce tak naprawdę. I widzimy się, no jak mówię, już jutro o 20 godzinie i jeszcze o chyba 14 jutro godzinie w jakimś innym filmie i o 17, więc jutro macie 3 filmy. Polecam, polecam. Na razie, pa, see ya!